Przed meczem sobie mówiliśmy, że te mecze są bardzo trudne, że tak naprawdę wszystko zależy od nas. Jeżeli nie zlekceważymy przeciwnika, to nie boję się o wynik, ale źle weszliśmy w mecz. Prezent na 1-0, Toruń poczuł, że może tutaj grać jak równy z równym. Później szybko odskoczyliśmy, mieliśmy dużo sytuacji, brak skuteczności w dzisiejszym meczu i takiego wyrachowania myślę, że pozwolił Toruniowi grać do ostatnich minut, bo gdybyśmy wykorzystali nasze sytuacje, które stworzyliśmy w pierwszej i w drugiej połowie, to Toruń myślę, że nie miałby czego szukać tutaj, ale naprawdę skuteczność dzisiaj była fatalna. Ale zawsze mówię, nikt tego nie będzie pamiętał, dopisaliśmy 3 punkty, zrobiliśmy kolejny krok chyba w górę tabeli i tyle. Cieszymy się z tego. Ważne, wiedzieliśmy o tym, że ten mecz słabszy gdzieś przyjdzie i dobrze, że z takim przeciwnikiem i mamy 3 punkty. Zawodnicy jak coś wyszli w drugiej połowie rozluźnieni, wydawało się chyba, że już ten mecz sam się dokończy, Toruń się położy. Toruń walczył do końca, za co im naprawdę szacunek, bo nie położyli się, walczyli i chcieli sprawić tutaj sensację. I przy odrobinie szczęścia w końcówce mieli takie sytuacje, żeby mogli strzelić bramkę. Na nasze szczęście nie strzelili, dowieźliśmy 3 punkty do końca i cieszymy się i przygotowujemy do kolejnego meczu. Tak, ale dzisiejszy mecz pokazał, że po nas też nie wiadomo czego się spodziewać. Wszyscy dopisali nam 3 punkty. Myśleli, że będzie łatwo i przyjemnie. Tak nie było, więc może i dobrze, że przed takim futbolem ten słabszy mecz z Toruniem nam się przytrafił. Zawodnicy będą świadomi tego, że w każdym meczu dać sobie trzeba 100%.
No tak, ta liga już taka jest, że tutaj nieważne, czy tu przyjedzie lider, czy drużyna ostatnia w tabeli. Tu każdy mecz jest ciężki w tej lidze, już niejednokrotnie to wyniki pokazały w tej lidze. I wiedzieliśmy, że tak ten mecz będzie wyglądał, no i niestety druga połowa, można powiedzieć, do zapomnienia. Znaczy myślę, że Toruń nas niczym nie zaskoczył, to może my sami siebie zaskoczyliśmy pewną nonszalancją, brakiem skuteczności i dlatego tak ten mecz wyglądał. Ten mecz powinien być zamknięty już w pierwszej połowie, no ale dzisiaj nasza bardzo słaba skuteczność i musieliśmy się, że tak powiem, przez dłuższy okres meczu męczyć. No mamy nadzieję, że podtrzymamy dobrą pasę. To jest bodajże piąty mecz bez porażki. W Lęborku jeszcze nie przegraliśmy meczu, więc chcemy dalej tą pasę podtrzymać i być tutaj na naszej hali niepokonani.
Jeszcze jedno. Asysta na bramkę sezonu?
No myślę, że bramka kolejki na pewno, a czy sezonu, no to czas pokaże.